Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak najbardziej znaczące zmiany w twoim życiu zachodziły, gdy przestawałeś tak bardzo się starać, by do nich doszło? Właśnie teraz, w tej chwili, masz odkryć coś, co może całkowicie odmienić sposób, w jaki podchodzisz do swoich celów, relacji i całego swojego istnienia. Żyjemy w świecie, który nieustannie mówi nam, żebyśmy naciskali mocniej, mówili głośniej i nigdy się nie zatrzymywali. Ale co, jeśli prawdziwy sekret zdobycia wszystkiego, czego pragniesz, tkwi w robieniu dokładnie odwrotnie? Dziś zgłębiamy rewolucyjną moc ciszy i to, jak może się ona stać twoim największym narzędziem do umożliwienia wszystkiego, czego pragniesz, aby naturalnie wpłynęło do twojego życia. Nie chodzi o poddawanie się lub stawanie się pasywnym. Chodzi o zrozumienie fundamentalnej prawdy, której większość ludzi nigdy się nie uczy. Kiedy tworzysz przestrzeń poprzez ciszę, dajesz życiu pozwolenie na działanie magii w sposób, którego twoje ciągłe wysiłki i hałas nigdy nie mogłyby osiągnąć. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy desperacko szukałeś czegoś, co zgubiłeś. Im mocniej szukałeś, tym bardziej stawało się to nieuchwytne, ale w momencie, gdy przestałeś szukać i zrelaksowałeś się, pojawiło się tuż przed tobą. Ta sama zasada dotyczy każdej dziedziny twojego życia, od możliwości kariery po znaczące relacje, od obfitości finansowej po wewnętrzny spokój. To, czego się zaraz dowiesz, pochodzi zarówno ze starożytnej mądrości, jak i współczesnego zrozumienia tego, jak naprawdę działają nasze umysły i otaczający nas świat. Wielcy nauczyciele w historii pokazywali nam, jak cisza i wewnętrzne wyciszenie mogą uzdrawiać nasze ciała, przekształcać nasze myśli i przyciągać wszystko, czego potrzebujemy. Pod koniec tej eksploracji zrozumiesz, dlaczego cisza nie jest pustą przestrzenią, ale raczej najbardziej żyzną glebą, w której twoje marzenia zapuszczają korzenie i rozkwitają. Zanim zagłębimy się bardziej, zasubskrybuj kanał, a jeśli jesteś gotów przestać wymuszać rezultaty i zacząć ufać naturalnemu przepływowi życia, napisz w komentarzach: wybieram ciszę i ufam. Ta podróż wymaga od ciebie porzucenia starych wzorców, więc daj mi znać, że jesteś zaangażowany w tę transformację. Kiedy ostatni raz naprawdę doświadczyłeś całkowitej wewnętrznej ciszy? Większość ludzi przechodzi przez całe życie, nigdy nie poznając głębokiego spokoju, który w nich istnieje. Wewnętrzna cisza to nie tylko brak mentalnego gadulstwa, to obecność czegoś o wiele potężniejszego niż jakakolwiek myśl. To twoje połączenie z najgłębszą częścią Ciebie, tą, która wie dokładnie, czego potrzebujesz i kiedy tego potrzebujesz. Twój umysł przetwarza tysiące myśli każdego dnia, z których większość jest powtarzalna i niepotrzebna. Ten ciągły mentalny szum tworzy barierę między tobą a twoją naturalną zdolnością do otrzymywania wskazówek, inspiracji i możliwości. Kiedy uczysz się kultywować wewnętrzną ciszę, zasadniczo usuwasz zakłócenia z wewnętrznego radia, pozwalając ci nastroić się na częstotliwość, na której rozwiązania, kreatywność i obfitość naturalnie płyną. Wewnętrzna cisza ma niezwykły wpływ na twój układ nerwowy. Kiedy twój umysł się uspokaja, twoje ciało automatycznie przechodzi ze stanu stresu i oporu w stan otwartości i wrażliwości. Twoje tętno zwalnia, twój oddech się pogłębia, a cała twoja istota staje się magnesem dla pozytywnych doświadczeń. To nie jest mistyczne myślenie, to podstawowa ludzka biologia działająca na twoją korzyść. Piękna prawda o wewnętrznej ciszy jest taka, że nie wymaga ona siedzenia w medytacji przez wiele godzin ani wycofywania się ze świata. Można do niej uzyskać dostęp w każdej chwili, w dowolnym miejscu, po prostu wybierając odsunięcie się od mentalnego szumu i odpoczynek w przestrzeni między myślami. W tej przestrzeni żyje twoje autentyczne ja, przemawia twoja intuicja i cierpliwie czekają odpowiedzi, których szukasz. Większość ludzi boi się ciszy, ponieważ zostali uwarunkowani, by wierzyć, że ciągła aktywność równa się produktywności i wartości. Ale w rzeczywistości jest odwrotnie. W ciszy stajesz się bardziej produktywny, ponieważ przestajesz marnować energię na niepotrzebną aktywność umysłową. Stajesz się bardziej wartościowy, ponieważ zaczynasz działać z mądrości, a nie z reaktywnego impulsu. Stajesz się bardziej atrakcyjny dla okazji, ponieważ nie gonisz ich już desperacko. Kiedy cenisz wewnętrzną ciszę, zasadniczo mówisz tak głębszej inteligencji, która wie, jak pokierować twoim życiem o wiele lepiej niż twój myślący umysł kiedykolwiek mógłby. Ta inteligencja kieruje każdym twoim oddechem, każdym uderzeniem twojego serca i każdą komórką w twoim ciele od momentu twoich narodzin. Czas zaufać jej również w kwestii szerszego obrazu twojego życia. Czy kiedykolwiek próbowałeś odbyć znaczącą rozmowę w zatłoczonej, głośnej restauracji? Ciągły szum w tle, brzęk naczyń i ogólny hałas sprawiają, że prawie niemożliwe jest usłyszenie osoby siedzącej naprzeciwko ciebie. Dokładnie to dzieje się z twoim wewnętrznym systemem naprowadzania każdego dnia. Świat stał się tą głośną restauracją, a twoja zdolność słyszenia własnej wewnętrznej mądrości jest zagłuszana przez niekończący się strumień zewnętrznego hałasu. Żyjemy w epoce przeciążenia informacjami, jakiej ludzkość nigdy wcześniej nie doświadczyła. W każdej chwili każdego dnia jesteś bombardowany powiadomieniami, aktualnościami, postami w mediach społecznościowych, reklamami i opiniami z niezliczonych źródeł. Twój mózg nie został zaprojektowany do przetwarzania takiej ilości danych, a rezultatem jest ciągły stan mentalnego przytłoczenia, który utrzymuje cię w oderwaniu od twojego naturalnego stanu wewnętrznej wiedzy. Ten zewnętrzny hałas nie tylko cię rozprasza, ale faktycznie przeprogramowuje twój mózg, aby uzależnił się od stymulacji. Zaczynasz czuć się niekomfortowo w cichych momentach, ponieważ twój układ nerwowy przyzwyczaił się do ciągłego dopływu bodźców. Ironią jest to, że chociaż konsumujesz więcej informacji niż kiedykolwiek wcześniej, stajesz się mniej poinformowany o tym, co naprawdę ma znaczenie. Twoich autentycznych pragnieniach, wartościach i kierunku w życiu. Media i branże marketingowe czerpią zyski z utrzymywania cię w tym stanie rozproszenia. Kiedy ciągle szukasz odpowiedzi, rozrywki i potwierdzenia na zewnątrz siebie, stajesz się idealnym konsumentem, ale okropnym twórcą własnego życia. Zaczynasz żyć reaktywnie, odpowiadając na to, co w danej chwili przyciąga twoją uwagę, zamiast proaktywnie tworzyć z własnej wewnętrznej wizji. Uwolnienie się od tego cyklu nie oznacza zostania pustelnikiem ani odrzucenia całej technologii. Oznacza to, że stajesz się wybredny w kwestii tego, co wpuszczasz do swojej przestrzeni mentalnej i tworzysz regularne interwały celowej ciszy w ciągu dnia. Kiedy to robisz, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynasz sobie przypominać, kim naprawdę jesteś pod całym zewnętrznym uwarunkowaniem i wpływem. Świat zawsze będzie hałaśliwy, ale masz moc tworzenia oaz ciszy, które pozwolą ci ponownie połączyć się ze swoim centrum. W tych chwilach spokoju możesz odróżnić to, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie, od tego, co ci powiedziano, że powinno mieć znaczenie. Możesz usłyszeć różnicę między komunikatami opartymi na strachu, które cię pomniejszają, a prawdami opartymi na miłości, które pomagają ci się rozwijać. Co najważniejsze, możesz pamiętać, że najważniejszy głos, którego kiedykolwiek posłuchasz, to ten, który przemawia do ciebie w ciszy twojego własnego serca. A gdyby najbardziej kochającą rzeczą, jaką możesz dla siebie dzisiaj zrobić, było po prostu bycie cicho? Kiedy Louise Hay uczyła o mocy miłości własnej, rozumiała, że cisza jest nie tylko pomocna, ale wręcz niezbędna do rozwijania zdrowych relacji z samym sobą. Rozumiała, że nie możemy naprawdę kochać tego, czego nie znamy, a nie możemy poznać siebie, gdy ciągle uciekamy od własnego towarzystwa poprzez hałas i rozproszenie. Miłość własna zaczyna się od samoświadomości, a samoświadomość może rozwijać się tylko w chwilach bezruchu, kiedy nie występujesz dla innych ani nie próbujesz rozwiązywać problemów. W ciszy możesz spotkać się ze sobą bez żadnych ukrytych celów. Odkrywasz swoje naturalne rytmy, autentyczne preferencje i unikalny sposób, w jaki twoja wewnętrzna mądrość się z tobą komunikuje. To nie jest samolubne. To jest konieczne do życia autentycznym i spełnionym życiem. Wiele osób zmaga się z miłością własną, ponieważ nigdy nie nauczyło się cieszyć własnym towarzystwem. Wypełniają każdą cichą chwilę muzyką, podcastami, rozmowami telefonicznymi lub planowaniem w myślach, ponieważ bycie samemu ze sobą wydaje się niewygodne lub nudne. Ale ten dyskomfort jest w rzeczywistości tylko brakiem zaznajomienia. Jak każdy związek, twój związek z samym sobą pogłębia się dzięki spędzaniu razem wartościowego czasu. Kiedy praktykujesz ciszę jako akt miłości do samego siebie, zasadniczo mówisz, że twój wewnętrzny świat jest na tyle cenny, że warto go zbadać. Deklarujesz, że twoje myśli, uczucia i spostrzeżenia są na tyle ważne, że zasługują na to, by być świadkiem i być szanowane. Ta prosta zmiana nastawienia może przekształcić całą twoją relację z samym sobą z relacji krytyki i niecierpliwości w relację ciekawości i współczucia. Cisza pozwala również wychwycić negatywne myśli o sobie, zanim wymkną się spod kontroli. Kiedy twój umysł jest cichy, uświadamiasz sobie historie, które opowiadasz sobie o swojej wartości, swoich możliwościach i swojej przyszłości. Wiele z tych historii zostało zaprogramowanych w tobie w dzieciństwie i nie odzwierciedla twojego prawdziwego potencjału. W przestrzeni ciszy możesz wybrać, które myśli zasługują na twoją uwagę, a które należy delikatnie uwolnić. Praktyka miłującej ciszy uczy cię, że nie musisz być ciągle produktywny lub zabawny, aby zasługiwać na miłość i szacunek. Twoja wartość nie jest określana przez to, ile osiągasz lub jak dobrze występujesz dla innych. Twoja wartość jest wrodzona i staje się oczywista, gdy spędzasz czas w cichym docenianiu cudu, którym jesteś. To zrozumienie naturalnie rozciąga się na to, jak traktujesz innych, tworząc bardziej kochające relacje w każdej dziedzinie twojego życia. Dlaczego żyjemy w takim pośpiechu, skoro wszystko, co naprawdę wartościowe, wymaga czasu, aby się rozwinąć? Kiedy regularnie praktykujesz ciszę, zaczyna się dziać coś pięknego. Zaczynasz rozumieć naturalny rytm życia. Zdajesz sobie sprawę, że tak jak ziarno nie staje się drzewem z dnia na dzień, tak twoje marzenia i cele mają swój własny, idealny harmonogram manifestacji. Cierpliwość nie polega na biernym czekaniu, aż coś się wydarzy. Chodzi o aktywne zaufanie, że zasadziłeś właściwe nasiona poprzez swoje myśli, słowa i czyny. I teraz możesz się zrelaksować, podczas gdy one rosną. Cisza uczy tego zaufania, ponieważ w cichych chwilach możesz poczuć subtelny, ale stały ruch życia działającego na twoją korzyść, nawet gdy nie widzisz oczywistych zewnętrznych postępów. Większość niepokoju i frustracji wynika z próby wymuszenia rezultatów na twojej osi czasu, a nie na osi czasu życia. Kiedy ciągle naciskasz i dążysz, zasadniczo mówisz wszechświatu, że nie ufasz jego zdolności do dostarczenia tego, o co prosiłeś. Ale cisza pomaga ci przypomnieć sobie, że ta sama inteligencja, która sprawia, że rosną ci włosy i goją się rany bez żadnego świadomego wysiłku z twojej strony, również aranżuje spełnienie twoich najgłębszych pragnień. W cichych chwilach możesz wyczuć różnicę między działaniem inspirowanym a działaniem desperackim. Działanie inspirowane wydaje się bezwysiłkowe i radosne, podczas gdy działanie desperackie wydaje się wymuszone i wyczerpujące. Cierpliwość pozwala ci czekać na inspirowane wskazówki, zamiast rzucać się do działania ze strachu lub niecierpliwości. Najbardziej utytułowani ludzie w każdej dziedzinie rozumieją tę zasadę. Konsekwentnie dążą do swoich celów, ale nie przywiązują swojego spokoju ducha do konkretnych osi czasu. Wiedzą, że dobre rzeczy przychodzą do tych, którzy czekają, ale lepsze rzeczy przychodzą do tych, którzy czekają z wiarą i nadal podejmują skoordynowane działania. Cisza daje ci dostęp do tego rodzaju dojrzałej cierpliwości, która przyciąga sukces, zamiast go gonić. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak las rośnie w całkowitej ciszy? Drzewa nie hałasują, gdy wyciągają się ku niebu, kwiaty nie ogłaszają swojego kwitnienia, a rzeki rzeźbią góry bez fanfar. Jednak natura dokonuje najbardziej niezwykłych transformacji poprzez ten cichy, uporczywy proces wzrostu i zmian. Co by było, gdybyś mógł wykorzystać tę samą zasadę w swoim własnym życiu? Natura działa w oparciu o to, co moglibyśmy nazwać produktywną ciszą. Dzieje się ciągła aktywność, ale nie jest to szaleńcza, hałaśliwa aktywność, od której ludzie się uzależnili. To celowe, rytmiczne i zgodne z prawami natury, które doskonale działają od milionów lat. Kiedy uważnie obserwujesz naturę, widzisz, że najpotężniejsze siły są często najcichsze. Zastanów się, jak potężny dąb rozwija się z maleńkiego żołędzia. Nie ma pośpiechu, przymusu, niepokoju o to, czy osiągnie swój pełny potencjał. Drzewo po prostu podąża za swoim wewnętrznym programowaniem, pobierając z otoczenia to, czego potrzebuje i rosnąc dokładnie we właściwym tempie. Nie porównuje się z innymi drzewami, ani nie martwi się, czy rośnie wystarczająco szybko. Po prostu rośnie, cicho i konsekwentnie, aż stanie się dokładnie tym, czym miało być. Pory roku zmieniają się bez wysiłku i walki.
Wiosna nie walczy, by pokonać zimę, po prostu przychodzi, gdy warunki są odpowiednie. Lato nie próbuje powstrzymać nadejścia jesieni, z wdziękiem pozwala na przejście, gdy czas jest idealny. Ten naturalny rytm uczy nas, że wszystko ma swój właściwy czas, a przyspieszanie biegu wydarzeń często uniemożliwia im prawidłowy rozwój. Woda jest chyba najlepszym nauczycielem produktywnej ciszy. Kształtuje krajobrazy, rzeźbi kaniony i przesuwa góry, a wszystko to robi, wydając bardzo mało dźwięków. Nie obwieszcza swojej mocy, po prostu demonstruje ją poprzez konsekwentne, cierpliwe działanie. Woda pokazuje nam również, jak ważne jest znalezienie drogi najmniejszego oporu, opływanie przeszkód zamiast walki z nimi. Kiedy dostroisz swoje życie do tych naturalnych zasad, przestaniesz marnować energię na niepotrzebną walkę i zaczniesz działać z tą samą wydajną gracją, która rządzi całą naturą. Nauczysz się ufać naturalnemu timingowi, pracować z warunkami, a nie przeciwko nim i osiągać wielkie rzeczy poprzez konsekwentny, cichy wysiłek, a nie dramatyczne, wyczerpujące zrywy aktywności. W ten sposób pozwalasz, aby wszystko do ciebie przyszło naturalnie, tak jak natura pozwala, aby wszystko rozwijało się w swoim idealnym czasie. Co się stanie, gdy wypowiesz potężne słowa w żyzną ciszę swojego umysłu? Louise Hay odkryła, że afirmacje stają się wykładniczo bardziej skuteczne, gdy są zasiewane w cichych momentach, a nie wykrzykiwane w zgiełku pracowitego dnia. Rozumiała, że cisza stwarza idealne warunki, aby pozytywne słowa zapuściły korzenie i przekształciły cały twój wewnętrzny krajobraz. Kiedy twój umysł nieustannie papla, pozytywne afirmacje często gubią się w mentalnym szumie, jak nasiona rozsypane na betonie. Ale kiedy najpierw ustanowisz wewnętrzną ciszę, te same afirmacje wpadają do bogatej, chłonnej gleby, gdzie mogą kiełkować i przekształcać się w nowe przekonania i doświadczenia. Cisza nie tylko wzmacnia słowa, ale pozwala im przeniknąć głębsze poziomy twojej świadomości, gdzie zachodzą prawdziwe zmiany. Pomyśl, jak większy wpływ ma szept w cichym pokoju w porównaniu z krzykiem na zatłoczonym stadionie. Twój podświadomy umysł działa w ten sam sposób. Zwraca większą uwagę na myśli i słowa, które pojawiają się w chwilach bezruchu, ponieważ rozpoznaje je jako zamierzone, a nie tylko przypadkową aktywność umysłową. Dlatego afirmacje praktykowane w ciszy mogą przeprogramować ograniczające przekonania, które rządzą twoim życiem od lat. Przestrzeń między twoimi myślami to miejsce, w którym zdarzają się cuda. To w tej luce nowe możliwości mogą wejść do twojej świadomości, a stare wzorce mogą w końcu zostać uwolnione. Kiedy połączysz moc starannie dobranych słów z chłonnością wewnętrznej ciszy, zasadniczo stajesz się architektem własnej transformacji. Nie tylko masz nadzieję na zmianę, ale aktywnie ją tworzysz na najgłębszym poziomie. Cisza pomaga również rozpoznać, kiedy afirmacje naprawdę rezonują, a kiedy tylko powtarzasz puste słowa. W cichych momentach możesz poczuć różnicę między stwierdzeniami, które inspirują do ekspansji, a tymi, które wywołują opór. Ta świadomość pozwala ci udoskonalać afirmacje, aż poczujesz, że są całkowicie zgodne z twoim autentycznym ja i najwyższą wizją. Najpotężniejsze afirmacje często pojawiają się spontanicznie w chwilach ciszy, a nie są zapamiętywane z książek lub kursów. Kiedy jesteś cichy i otwarty, twoja własna wewnętrzna mądrość dostarczy dokładnie tych słów, które musisz usłyszeć. Te osobiście inspirowane afirmacje mają większą wagę emocjonalną, ponieważ pochodzą z twojego autentycznego ja, a nie ze źródeł zewnętrznych. Mówią twoim językiem, odnoszą się do twoich konkretnych potrzeb i powtarzanie ich wydaje się całkowicie naturalne. W ten sposób cisza staje się nie tylko pojemnikiem na transformację, ale jej źródłem. Kiedy ostatnio wpadłeś na genialny pomysł podczas przeglądania telefonu lub oglądania telewizji? Prawdopodobnie nigdy, ponieważ inspiracja wymaga przestrzeni do osadzenia się, a twoja intuicja potrzebuje ciszy, aby komunikować się jasno. Twoja intuicyjna mądrość jest jak nieśmiały przyjaciel, który odzywa się tylko wtedy, gdy otoczenie wydaje się bezpieczne i otwarte. Stwórz to środowisko poprzez regularne okresy ciszy, a będziesz zdumiony przewodnictwem, które zacznie płynąć. Intuicja działa na zupełnie innej częstotliwości niż twój myślący umysł. Podczas gdy twój analityczny umysł przetwarza informacje logicznie i sekwencyjnie, twoja intuicja otrzymuje kompletne pakiety zrozumienia w pojedynczych momentach. Te wglądy często przychodzą jako nagłe poznanie, fizyczne odczucia lub subtelne uczucia, a nie szczegółowe wyjaśnienia. Cisza pozwala ci zauważyć i zinterpretować te subtelne sygnały, zanim zostaną one przytłoczone przez mentalny szum. Większość ludzi doświadczyła intuicyjnych olśnień podczas czynności, które naturalnie wyciszają umysł, spaceru na łonie natury, brania prysznica lub wykonywania powtarzalnych zadań. Te momenty działają, ponieważ tworzą lukę w twoich normalnych wzorcach myślowych, pozwalając głębszej mądrości wypłynąć na powierzchnię. Kiedy celowo pielęgnujesz ciszę, zasadniczo tworzysz te otwarte stany na żądanie, zamiast czekać, aż zdarzą się przypadkowo. Twoja intuicja zawsze zna następny właściwy krok, nawet gdy twój logiczny umysł jest zdezorientowany lub przytłoczony.
Może cię poprowadzić do ludzi, którzy staną się ważnymi kontaktami, możliwości, które nie są oczywiste, korzystne i rozwiązań, których twoje racjonalne myślenie nigdy by nie odkryło. Ale to przewodnictwo może do ciebie dotrzeć tylko wtedy, gdy jesteś wystarczająco cicho, aby je odebrać. Im bardziej ufasz swojemu intuicyjnemu przewodnictwu i działasz zgodnie z nim, tym staje się ono silniejsze i wyraźniejsze. Jak każda relacja, twoje połączenie z wewnętrzną mądrością pogłębia się poprzez uwagę i szacunek. Kiedy regularnie tworzysz ciche przestrzenie, aby słuchać, a następnie podejmujesz działania w oparciu o to, co otrzymujesz, zasadniczo trenujesz swoją intuicję, aby komunikowała się częściej i bardziej bezpośrednio. W naszym szybkim świecie umiejętność dostępu do niezawodnego wewnętrznego przewodnictwa jest jak posiadanie sekretnej supermocy. Podczas gdy inni zmagają się z decyzjami i niepewnością, ty możesz czerpać z źródła mądrości, które nigdy cię nie zawiedzie. Nie chodzi o to, by stać się niepraktycznym lub ignorować logikę. Chodzi o dostęp do szerszego spektrum inteligencji, które obejmuje zarówno racjonalną analizę, jak i intuicyjne poznanie. Jak możesz zaprosić więcej ciszy do życia, które wydaje się przytłaczająco zajęte? Piękna prawda jest taka, że nie potrzebujesz godzin wolnego czasu ani idealnych warunków, aby doświadczyć korzyści płynących z ciszy. Małe kieszenie celowej ciszy w ciągu dnia mogą być równie transformujące jak długie odosobnienia medytacyjne. Kluczem jest konsekwencja, a nie czas trwania. Rozpocznij dzień od zaledwie pięciu minut ciszy przed sprawdzeniem telefonu lub zanurzeniem się w liście rzeczy do zrobienia. Ta prosta praktyka nadaje spokojny ton wszystkiemu, co następuje i pomaga podejść do dnia z wyśrodkowanego miejsca, a nie reaktywnego. Nie musisz siedzieć w określonej pozycji ani stosować żadnej konkretnej techniki. Po prostu pozwól sobie być obecnym, bez planu. Twórz rytuały przejścia, wykorzystując krótkie chwile ciszy. Przed wejściem do domu po pracy usiądź w tysiąc dziewięćset samochodzie na dwie minuty w całkowitej ciszy. Przed ważnymi spotkaniami lub rozmowami poświęć trzydzieści sekund na wyśrodkowanie się w ciszy. Te mikropraktyki pomagają ci poruszać się po dniu bardziej świadomie, zamiast pędzić od jednej czynności do drugiej. Wykorzystuj codzienne czynności jako okazję do cichej praktyki. Podczas zmywania naczyń, jedzenia posiłków lub przechodzenia z jednego miejsca w drugie, oprzyj się pokusie wypełniania czasu planowaniem w myślach lub rozrywką. Zamiast tego po prostu bądź obecny przy samej czynności. To zamienia rutynowe zadania w okazję do wewnętrznego połączenia. Wyznacz pewne pory jako święte okresy ciszy. Być może pierwsze trzydzieści minut po przebudzeniu lub ostatnia godzina przed snem staną się strefami wolnymi od technologii, w których cisza jest szanowana.
Możesz wybrać jeden posiłek dziennie, aby zjeść go w całkowitej ciszy, naprawdę smakując jedzenie i doceniając odżywienie, które zapewnia. Pamiętaj, że cisza nie oznacza, że twój umysł natychmiast stanie się pusty od myśli. To normalne, że aktywność umysłowa trwa nadal, zwłaszcza gdy dopiero rozwijasz tę praktykę. Celem nie jest powstrzymanie myślenia, ale zaprzestanie całkowitego utożsamiania się z każdą pojawiającą się myślą. W ciszy uczysz się obserwować swoją aktywność umysłową ze spokojnego dystansu, zamiast dać się jej ponieść. Ta świadomość obserwatora jest tym, co wszystko zmienia, pozwalając ci wybierać swoje reakcje, zamiast po prostu reagować na to, co przyciąga twoją uwagę. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś naprawdę wierzył, że wszystko, czego potrzebujesz, jest już w drodze do ciebie? Cisza jest ostatecznie aktem głębokiego zaufania do inteligencji, która rządzi całym życiem. Kiedy decydujesz się na ciszę zamiast ciągłego opracowywania strategii, kontrolowania i manipulowania wynikami, zasadniczo mówisz, że ufasz czemuś większemu niż twoja ograniczona perspektywa, że zajmie się szczegółami twojego doświadczenia. To nie oznacza stawania się pasywnym lub rezygnacji z marzeń. Oznacza to nauczenie się rozróżniania między inspirowanym działaniem a działaniem wynikającym z niepokoju, między pracą nad swoimi celami a działaniem wbrew naturalnemu biegowi życia. W ciszy możesz poczuć różnicę między tymi dwoma podejściami. Jedno wydaje się bezwysiłkowe i dodające energii, a drugie wydaje się wymuszone i wyczerpujące. Życie chce dać ci wszystko, czego naprawdę pragniesz, ale często ma lepsze pomysły na temat czasu i metod niż twój myślący umysł. Kiedy nieustannie naciskasz i wymuszasz, możesz w rzeczywistości uniemożliwiać osiągnięcie celów, które próbujesz zrealizować. Cisza uczy cię rozluźnienia uścisku i pozwala życiu zaskoczyć cię rozwiązaniami i możliwościami, które przekraczają twoje pierwotne oczekiwania. Zaufanie nie rozwija się z dnia na dzień, zwłaszcza jeśli zostałeś uwarunkowany, by wierzyć, że musisz kontrolować wszystko, aby czuć się bezpiecznie. Ale za każdym razem, gdy wybierasz ciszę zamiast mentalnego hałasu, za każdym razem, gdy odpoczywasz zamiast się martwić, za każdym razem, gdy czekasz na jasność zamiast podejmować decyzje w zamieszaniu, budujesz dowody na to, że życie jest zasadniczo godne zaufania. Najbardziej skuteczni i spokojni ludzie poznali ten sekret. Pracują pilnie nad swoimi celami, ale traktują swoje plany z lekkością. Rozumieją, że ich zadaniem jest autentyczne pojawienie się i dawanie z siebie wszystkiego, podczas gdy zadaniem życia jest aranżowanie idealnego rozwoju wydarzeń. To partnerstwo między ludzkim wysiłkiem a boskim czasem tworzy rezultaty, których żadne z nich nie mogłoby osiągnąć samodzielnie. Kiedy żyjesz z tego miejsca ufnej ciszy, stajesz się magnesem dla ludzi i możliwości, które są zgodne z twoim najwyższym dobrem. Przestajesz przyciągać doświadczenia wymagające walki i zaczynasz przyciągać okoliczności, które wydają się łaską. To właśnie oznacza pozwolenie, by wszystko do ciebie przyszło naturalnie. Cisza nie jest brakiem czegoś wartościowego. Jest obecnością wszystkiego, czego szukałeś. W świecie, który czerpie zyski z twojego rozproszenia i niepokoju, wybór ciszy jest jednym z najbardziej radykalnych i potężnych aktów, jakich możesz dokonać. To deklaracja, że ufasz swojej własnej wewnętrznej mądrości bardziej niż zewnętrznym opiniom, że cenisz spokój bardziej niż produktywność i że wierzysz w naturalną inteligencję, która kieruje twoim życiem od czasu, gdy się urodziłeś. Transformacja, która zachodzi dzięki przyjęciu ciszy, nie jest dramatyczna ani efektowna, jest subtelna i głęboka. Nie stajesz się inną osobą, stajesz się bardziej sobą. Nie zyskujesz nadprzyrodzonych mocy, uzyskujesz dostęp do naturalnych zdolności, które zawsze tam były. Nie uciekasz od życia, w końcu się w nim pojawiasz w sposób, który pozwala jego magii działać przez ciebie. Każda chwila oferuje ci wybór między hałasem a ciszą, między niepokojem a spokojem, między wymuszaniem a pozwalaniem. Im częściej wybierasz ciszę, tym bardziej odkrywasz, że wszystko, za czym goniłeś, w rzeczywistości goniło ciebie. Twoje marzenia, twoje rozwiązania, twoje idealne relacje, twoje idealne możliwości, wszystkie cię szukały, podczas gdy ty byłeś zajęty szukaniem ich. Zacznij od dziś. Daj sobie pozwolenie na bycie cichym. Zaufaj, że w przestrzeni ciszy życie reorganizuje się na twoją korzyść. Zaufaj, że twoja wartość nie jest mierzona twoją produktywnością lub wydajnością. Zaufaj, że ta sama inteligencja, która bije twoje serce i sprawia, że rosną ci włosy, również aranżuje idealne okoliczności dla twojego szczęścia i sukcesu. Moc ciszy czeka na ciebie właśnie teraz. Czekała całe twoje życie. Wszystko, co musisz zrobić, to przestać mówić wystarczająco długo, aby usłyszeć, co próbuję ci powiedzieć. Wszystko, czego potrzebujesz, już tu jest. Zachowaj ciszę i pozwól, aby przyszło do ciebie naturalnie.